Ale gdybym powiedział coś takiego, proszę pana, mogę sobie pana bluzą wytrzeć buty? Widzi pan, cały problem polega na tym, że ten zegarek, on nie ma świadomości. Nie ma. I niech pan sobie wyobrazi taką sytuację, że pan go nie ma na ręku, pan go przypadkowo położył tu, a ja w trakcie rozmowy z panem, przeżywając tą rozmowę, jak wypadnę, zacząłem się w jakiś sposób bawić tym zegarkiem. Ale nie robię mu krzywdy, tylko się nim bawię, jakoś go tam przekładam, coś o tam. Zaczęłoby to pana irytować, bo to jest pana rzecz. Podobnie, gdybym powiedział, niech pan zdejmie tą koszulkę i da mi potrzymać. Pomyślał pan, jakiś zbok na jakimś punkcie trzyma moją rzecz, trochę przepoconą. Okej, ale mniej by to pana irytowało, tak? Gdybym powiedział coś takiego, proszę pana, mogę sobie pana bluzą wytrzeć buty? Bym pana obraził. Dlaczego daję panu te przykłady? Dlatego, że wszystko to jest pana i nie ma znaczenia, ile to kosztowało. To jest pana, ale nie świadomość tego zegarka, tylko chcę poczuć człowieka, który jest tego właścicielem, którego zapach jest tu.